Siema, z tej strony Major, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, jaką jest seria SnowRunner. Na samym wstępie chciałem, chciałem was prosić o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. No i co, zapraszam do oglądania. Czyli tak, nowa gra, nowa kampania, to jest już mój zapis, ale ja będę grał na tym zapisie drugim. Dlaczego? Bo ten pierwszy to po prostu musiałem zagrać troszeczkę, żeby się tą grą roz... po prostu no poznać ją trochę, mechanikę i tak dalej. Udało mi się troszeczkę pograć. No i co? No i będzie z tego seria. Może nie będzie to jakoś stuodcinkowa, ale tak maksymalnie pięćdziesiąt odcinków przewiduję z tej serii ze SnowRunnera. Bę- czy będą też poprzednie sezony nagrane serii? Nie mam pojęcia, naprawdę. Wiem, że to ode mnie zależy, ale no nie mam pojęcia. Samouczek. Będzie A W D. Amulet ręczny. Gdzie? A już tu w miarę klawiszologię znam. Cholera. Aha, dobra, popieprz... znowu mi się popierniczyło. Tylko najpierw tu, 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 tu i tu. Więc jedziemy, go. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie, czy gram na full, na jakich ustawieniach gram. No, nie gram na full ustawieniach, natomiast gram na średnich. Dlaczego? No bo po prostu, no to jest kwestia wszystko systemowa. Może nie tyle systemowa, co sprzętowa, że ja nie mam takiego sprzętu, który by mi pozwalał grać na ultra ustawieniach. No owszem, mam szesnaście pięćdziesiąt G T X-a, cztery V ramu, fajny, dobry procesor, ale no nagrywanie to jak nagrywanie, granie i nagrywanie na jednym tym to troszeczkę no no jednocześnie to nie jest najlep-, to nie jest na-, najfajniejsze dla komputera, na-, najfajniejsze, tylko teraz czekaj, którędy by tu byśmy mogli podjechać, bo dobrze jechałem, to czemu? Aha, bo tu nie wygląda jak droga, dobra, zapomniałem mi się. Cyk, nie, cyk. Yy, tu będzie w dół, tu będzie w dół. No, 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 no. Cholera, co jest? Jejaj. Pierwsze problemy ze SnowRunnerem. Wejdźmy do środka.
O! Uda, a, jedziemy, kurka, nie ma się co przejmować. Zmniejszymy tylko trochę bieg, żeby nie było. Ale no, problem w tym grą jest taki, że to się w tej grze, no jak kamerę chcesz zmienić, to musisz nacisnąć jeden, a jestem już przyzwyczajony do naciskania kamery jako na myszce ze względu, jak to chodzi pięknie, bardzo pięknie. Jestem przyzwyczajony, że chodzi na myszce, ponieważ gram du-, grałem dużo i nadal gram w MudRunnera, a MudRunner też to jest taka sama gra, tylko że uboższa w grafikę i tak dalej. Ło, muszę sobie, będę sobie musiał zmienić czułość kamery. No wiem, że widzę wieżę obserwacyjną, dlatego do niej najpierw jadę. Jeszcze to auto Chevrolet. Zmniejszmy obroty temu Chevroletowi, bo on jest bardzo fajnym autkiem, tylko strasznie, strasznie niskie zawieszenie ma i nie ma blokad dyferencjału, co powoduje, że to auto jest, no czasami chyba mu nie chodzą równo, ale to jakoś... O, escape pomińmy C, A, Y, M. Odblokowane. Teraz jakoś tutaj zjechać się da. Tutaj się da, tu. Okej, więc y, najpierw którędy. Okej, dobra, to myślę, że na tych najniższych obrotach pojedziemy. Nagrywa się? Nagrywa. Myślę, że na tych niższych obrotach pojedziemy, żeby... Cholera. Żeby to nie było takiego zbytnio obciążającego dla mojego samochodu. Ale stop, czekajcie. Czy ja do... gdzie, gdzie są modyfikacje? Pierwsze. Gdzie są modyfikacje? A no tak, zapomniałem. To nie jest MudRunner czy Spintires zwykłe, gdzie będzie pokazywało wszystko od razu. Tutaj trzeba najpierw odkryć tereny, i do, a dopiero później się to wszystko odkryje. Ale no myśl, ten, ten Chevroletik jest bardzo fajny. Mówię, tak jak mówiłem wcześniej. Tylko strasznie no się mieli w błocie. Tutaj będę musiał przy tak przejechać, bo innej opcji to ja nie widzę. Och. A, okej, dobra. Wsteczny. Cholera, no. No. Trochę to dziwne, że biorę i trzymam ręczny przy zmienianiu biegów, ale no uwierzcie mi, tutaj nie jest łatwo biegi zmienić, więc wolę sobie pomóc ręcznym, żeby nie zjechać, niż żeby niż żeby nie zmienić biegów. Cholera, pieprzona tutaj ta boczna klamka. Nie, fu, nie klamka. Cholera. Ten, no, słowa mi się plączą, bo jestem skupiony na graniu, a nie.
No chyba se jaja robisz. Jest tu gdzieś wyciągarka? A. Bym się wkopał. No ja was błagam. Wy se chyba ze mnie jaja robicie. Może się mi jakoś uda tu wyjechać, co? Coś idzie, idzie powolutku, idzie, idzie coś, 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 dobra. Dobry Chevrolet wyszedł. Wyszedł biedny Chevrolet. Ale teraz przejadę se tędy tutaj i może się nie zakopię. Liczmy na to, że się jednak nie zakopię. Ale coś kopie się, coś, coś się chce kopać ten Chevrolet. Wchodzi do dziury. No, niby się kopie, ale no wyje, jedzie, to jest plusik tego auta. Tutaj no, może lepiej mniejsze obroty, bo tutaj jest trudny teren, to czuć. Ewidentnie, cyk. Wezmę, zawrócę. I no na jedynce, na tym najniższym biegu. Dawaj po gazie, Chevrolecie. Dawaj gaz, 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 Chevrolet. No nie rób mi się teraz jaj teraz, nie rób mi wstydu. Tak cię chwalę, a ty mi nie podjedziesz? No. Coś tam jedzie, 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 próbuje, ale ciężko mu jest bardzo. Ale przeszedł, brawo Chevrolet. Ale no nie... Hmm. Mogłem się tego spodziewać. Proszę w tym Chevroleciku. Mówię, to auto jest ciężkie. No i nie gadaj, że ja muszę jeszcze raz... Będziesz musi... No. Nie wyjechałeś od razu, to teraz będziesz się męczył, Chevroleciku jeden. Ściąga mnie na tą kamień cały czas, nie wiem czemu. No. Hmm. Nie za dobre jest, no. Gdzieś jakaś wyciągarka, coś. Najgorzej, no. No i Chevrolet mi się zawiesił. Aj. A może jednak nie? A może jednak tak? A no niestety chyba mi się jednak Chevrolet zawiesił. Nie ma tu czegoś pomocniczego? Hmm. Chyba utknąłem całkowicie. A to nie jest najlepsze. No to to nie jest w ogóle najlepsze. O, deszcz. Tego to ja bym się nigdy nie spodziewał.
Poluj. O, super. Dziękuję, gro. Gdzie jesteśmy? No przy tym samym, ale zaczynamy tak jakby od początku, no ale lepsze to niż nic. Yy, teraz jak? Cyk, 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 cyk. Średni bieg, a czy no tak jakby średni bieg i gaz. I się nie przejmujemy. Obwód jest włączone, włączone. O, deszcz pada, to tutaj się zaczniemy za chwilę kopać. Ale to, to jest Chevrolet terenowy, który ma jeździć. Ale Chevrolet. Ale to jest menda tego auta, naprawdę. Ja mu daję szansę. Chwalę go przed wami, a on mi tak. O panie, wolę drifty się tutaj robią, no. Niezły z tego Chevrolet drifter. Nie driftuj mi tak ten głupi Chevrolecie. To mi tak driftuje, no. Opony pewnie są jakieś. Okej, ale no to chyba nic nie zmieni. Wsteczny. No i gaz, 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 panowie, gaz. Panowie? Raczej Chevrolecie gaz. Trochę rozwalony, ale idzie. Dawaj gaz, nie szanuj, nie szczędź ropy. I tak, da, dasz radę. No, coś idzie, idzie. Dobra. Nie ma, nie ma zmiłuj gazu. Wiem, to przecież ja wczoraj tędy jeszcze grałem w to, bo to ja wczoraj brałem. No i się wpierdzieliłem jakiegoś idiotę. No, to jest, no zanim on wszystko się ruszy, ten Chevrolet. Ja bym zmienił tutaj bieg na trochę niż... Nie, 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 nie. Gaz do tyłu. Owszem, tak, ale omijamy to, bo się znowu na tym zawieszę, jak wczoraj się zawiesiłem, ale nie nagrywałem, bo tak jak mówiłem wam na początku, mu save'em to tam było. Save, no. Teraz gaz, gaz, teraz daję gazu. Dobrze, przydał. Szczerze, powiem wam, że dałbym się kierownicę, ale nie będę specjalnie kupował na to, żeby tylko serię z MudRunnera zagrać, bo to by było trochę bez sensu. Jadę sobie tutaj obok, bo to nie widzę sensu, żebym się wpierdzielił w te duże bagna. A i tak się wrąbałem. Ale no, trudno, wyszedłem na całe szczęście.
Dobra. Jedziemy. Gites, dobra. Gdzie się nagrywa? Wow, dwanaście minut. To jest malutko. dwadzieścia co najmniej minut, żeby nagrywania. Jeszcze osiem minut, ale ja nie będę specjalnie jakoś liczył X D. Dobra, tutaj jest wieża obserwacyjna. Super. Okej. I teraz cyk. Cyk, cyk. Okej, cyk. I cyk. Dobra. Gaz, gaz, gaz. Albo w sumie powolutku na razie. Tutaj już możesz gadać. O, i się wpieprzył Chevrolet. Ale Chevrolet, no ja cię błagam, no. Ty mi daj jedynkę, gaz, jedynka, no. Od razu jedynka i gaz, albo najlepiej gaz i dwójeczka. I na, i na full gazie, czym jest full gaz na, na dwójce jedziesz. Dajesz. No. Dajesz, dajesz, dajesz. SnowRunner, jak wiecie, to nie jest to najnowsza gra, ale też nie jest najstarsza. Uff, ładny to był drift, ale... Pokażcie, jak to, jak to wszystko pracuje. No co prawda nie są ultra ustawienia, ale... Tak to ładnie na średniej wygląda. No, jedzie powolutku, no ale powolutku czasem lepiej niż w ogóle. No, daję robię, daję sobie radę ten Chevrolet. No, widzieliśmy go w gorszym terenie, to co w dzisiejszym odcinku dużo wcześniej. Też zawiesił się na kamieniu, ale no, tam już nie było jak się wyciągnąć i o co wyciągnąć. No ale jesteśmy, jedziemy. Jest taka opcja jak holowanie. To dobrze. Super, i teraz tak. Cyk, cyk, wsteczny. I gdzie teraz jedziemy? Modyfikacje? Co to tutaj takiego są modyfikacje? Hmm. Jakby tu można było dojechać? Już wiem. Gdzie jesteśmy aktualnie? Tutaj jest. Czepka jakaś coś? Gdzie jesteśmy aktualnie? Tutaj, więc... Podjechałbym tutaj. <clears throat> Następnie tutaj gdzieś coś. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu i tu. Myślę, że to byłoby fajnie, tylko... Hmm. Czy ja tym autem... Nie no, tym, tym, tym autem to bez problemu zajadę, tylko chodzi tamto, martwię się bardziej o tamto auto, bo tamto auto jest takie specyficzne po prostu. Nie ma A W D, nie ma blokady dyferencjału, ale myślę, że to jest po prostu kwestia tego, że nie ma modyfikacji. Zawalimy mu modyfikację opony, wszystko. Czekaj, to źle? No, gaz, gaz, dawaj. Modyfikujemy to auto i będzie git. Tartak, ale tartaku to ja nie chcę. <clears throat> Grzejemy! Chevrolet, grzejemy. O Jezus. Grzejemy Chevroletciku. Grzejemy. Ale muszę wam przyznać, że ja zawsze chciałem widzieć, jak taki teren jedzie, taki bardzo taki wyboisty teren. I się udało. Bardzo lubię tą, te gry. Może nie konkretnie tą grę, ale serię to, ty, tą grę jak w serii, serię tych gier, czyli Spintires pierwsze, potem MudRunner, a teraz tą grę trzecią SnowRunner. Bardzo te gry lubię. SnowRunner jest oczywiście najbardziej rozbudowaną grą z tych wszystkich. Może wyjdzie jeszcze jakaś gra bardziej rozbudowana, to oczywiście wtedy będzie nagrywane, no bo zostawię was, moich widzów, bez serii na kanale, no ale serie będą ciągle się pojawiać na kanale. Czekaj ta, gdzie ja jestem teraz? Tutaj, więc w sumie tędy też bym dojechał, ale no pojadę już jak jestem tędy, to pojadę tędy, no nie będę zaznaczone mam tu pojadę tędy. Też trochę to bez sensu teraz tak patrzę, no ale trudno. Ale chłopie, nie driftuj też Chevroletem. <clears throat> No, mówię mu, żeby nie driftował, ale on dalej swoje. To prawda, przejeżdżałem tędy przed chwilą. Dawaj. Dobra, musiałem zrobić chwilowe cięcie, bo nie ze względów niezależnych ode mnie, ale już jestem z powrotem. Dobra, jedziemy. I znowu się będą drifty, już się zaczynają drifty. Stacja paliw wiem, ale jeszcze mam pięćdziesiąt na osiemdziesiąt. To czekajcie, to cofnę sobie i będzie git. C. F. Super.
I gaz, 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 dawaj. Tutaj wjeżdżamy, nie? Czy się wydaje? Tak, tutaj. Bałem się trochę tego Chevroleta, że sobie nie da rady, ale wierzę w niego. Trochę się boję, ale wierzę. Dziwnie to trochę brzmi, tak jakbym miał wątpliwości, ale nie miał ich. Ale tak jest, no. Wierzę w to, że da sobie radę, chociaż troszeczkę mam wątpliwości. Ale na razie daję sobie radę bardzo dobrze. Bardzo ładnie. I teraz gdzie? Teraz gdzie? Teraz w prawo. No, możecie się trochę dziwić, że zamiast włączyć mapkę tam przejeżdżam, no ale no, tak jak mówiłem na początku, jestem przyzwyczajony do, do klawiszologii z MudRunnera i Spintires, z tego zwykłego, bo no MudRunner to też jest Spintires, tylko ja mówię Spintires, MudRunner, dla, żeby, żebyście się nie dziwili, że no weź nie gadaj teraz, że się zawiesiłem na tak prostym miejscu. Weź chłopie, załamię się przez ciebie. Dobra, tu drzewa są, bo... Idzie jakoś, coś? No, a, a. Dobra, idzie. Tylko, tylko obroty muszą być mniejsze trochę. Ale idzie, idzie. Super. I teraz może zwiększam sobie obroty. Znaczy bieg zwiększam, żeby nie było czegoś takiego, co żeby szybciej wiadomo. Wiecie, o co mi chodzi po prostu. Żebym nie jechał pół godziny, tylko żebym od razu szybciutko zajechał. No dziu, o błoto, no to że nie powinienem się był zdziwić. Ja się tak zdziwiłem, czemu ten Chevrolet tak dziwnie jakby wolno jedzie, ale dlatego, bo błoto. No ale to akurat tutaj przeszedł bez problemu, ale no jedzie. Tak, i tam są na górze modyfikacje, więc przejadę sobie H. Właśnie światło włączę. To jest, to jest F, E, to nie, to wyciągarka. Ja naprawdę nie pamiętam. L, O, L, super, K. K nie, nie działa. L, L to się światło włączało. No, co prawda nie takie, jakbym chciał, ale jednak są. Tak. Okej, okej. X.
Można kupić? Ja myślałem, że dostanę, no. No niestety. Pomyliłem się. Ale co teraz? Teraz mogę zjechać tu albo jechać dalej, ale... Ile to się już nagrywa? dwadzieścia jeden minut. Myślę, że... No myślę, że w tym odcinku to będzie wszystko, no. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. I pa pa.